Są marki, które cenię od lat. Taką marką jest JOICO. Marka, która towarzyszy mnie i moim włosom naprawdę od lat. Ich farby, ich pielęgnacja, ich stylizacja. Zazwyczaj jestem naprawdę zachwycony. Niestety tym razem poszło coś nie tak. I dlatego ten produkt, o którym dzisiaj opowiem, zasłużył tylko na trzy minuty. Moisture Co and Wash to pianka. Pianka do mycia włosów, a jednocześnie do odżywiania. Pianka, której skład, myślę, że nie ma co się za bardzo zagłębiać, jak na produkt w aerozolu, naprawdę e, całkiem rozsądny skład. E, producent gwarantuje, że zawiera oleje i oczywiście w składzie jest jojoba. Gwarantuje, że są również masła i jest masło shea i masło murumuru. E, jest naprawdę dobrze. Problem zaczyna się już przy aplikacji. Jako że moje włosy są częściowo krótkie, częściowo długie, a produkt nakładamy na mokre włosy, nakładamy na dłoń odrobinę pianki, odrobinę porcję odpowiednią pianki, rozprowadzamy i musimy ją wmasować we włosy. Wszystko byłoby świetnie, gdybym miał tylko krótkie włosy, chociaż już wiem od osób, którym, które zmusiłem poniekąd do używania również, żeby oceniły, bo powiem, miałem bardzo mieszane uczucia do tego produktu. W krótkich włosach również nie jest to najfajniejsze rozprowadzić ten produkt. On jest tłusty, tępy, dziwny. W długich włosach, półdługich, takie jak ja mam na górze, to jest już zdecydowanie mniej przyjemne. Zwłaszcza że część moich włosów jest farbowana, rozjaśniana, poddawana zabiegom chemicznym. Część dość spora, bo powiedzmy już tej wielkości odrost, jest mój naturalny. I tu nie było to aż tak, tak, tak tragiczne. Ale jeżeli ktoś miałby naprawdę długie włosy i te włosy byłyby odbarwiane, byłyby poddawane zabiegom chemicznym, przypuszczam, że nie byłoby to w ogóle przyjemne w użyciu. Produkt rozprowadzamy na włosach, zostawiamy na pięć minut, spłukujemy. I wszystko byłoby świetnie, bo spłukuje się naprawdę bardzo dobrze. Rozprowadza przeciętnie, spłukuje bardzo dobrze. Znowu jest coś nie tak. To nie tak polega na tym, że nie ma uczucia czystej głowy, czystych włosów. Ja wiem, dobre oleje, dobre masła to ma odżywiać, ale mimo wszystko, nawet jak kiedyś sięgaliśmy po takie produkty typu dwa w jednym, czyli szampon z odżywką, to to jednak zostawiało włos z wrażeniem czystości. Tutaj jest wrażenie niedomycia. Ja osobiście nie lubię takiego wrażenia na swoich włosach. Może ci, którzy stosują olejowanie włosów, może dla nich będzie to coś fajnego. W moim wypadku naprawdę jest to coś nie do końca tak.
Poza tym znowu producent mówi, że produkt jest do każdego rodzaju włosów, produkt będzie działał nawilżająco. O ile chodzi o moje naturalne włosy, te, które są na odroście, faktycznie włos jest świetny, gładki, przyjemny, dobrze się rozczesuje. Nawet te włosy, które były farbowane, były rozjaśniane, one również się całkiem nieźle rozczesują, ale po wysuszeniu wyglądają jak siano. Na plus mogę dodać jeszcze tyle, że nie dostałem po tym niczego, co można byłoby nazwać łupieżem, czyli tego przesuszenia i sypania się ze skóry głowy. Więc świetna marka, dobry skład, ale coś poszło nie tak.